Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak wczoraj obiecałem, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie player picka 92+ ikony. Mamy tutaj do trafienia Toty, UBD i te Euro. Także myślę, że od tego sobie możemy zacząć. Dajcie mi chwilkę, muszę przepalić te trzy składy, ale będą ciężary. Pierwszy składzik w tym momencie sobie przepalam. Bez najmniejszego problemu, na spokojnie udało mi się to zrobić, także nie będę narzekać. Drugi składzik również bez problemu udało mi się zrobić. Także został mi już tylko składzik o ocenie 87 i otwieramy tego nowego player picka, bo chyba w poprzednim player picku były karty 91+, a teraz mamy już 92+, także myślę, że coś tam może już fajnego polecieć. No nie obraziłbym się. I trzeci składzik o ocenie 87+, również przepalony i zobaczmy, player pick 92+, najlepszych ikon, które obecnie są w grze. Myślę, że możemy trafić tutaj jakąś bardzo grywalną kartę, także bez zbędnego przedłużania. Zobaczmy, co tutaj poleci. Czy w końcu mi coś odda? Jezu, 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 Stoiczkow, Hernandez i Xabi Alonso. Wydaje mi się, że mega lipa generalnie. Zobaczcie sobie, jak wyglądają ceny tych zawodników. Stoiczkow kosztuje 400 tysięcy, co jest? Hernandez 83 tysiące, zobaczymy, ile ten Xabi Alonso jeszcze kosztuje. Xabi Alonso 112 tysięcy, także Stoiczkow, no powitajmy po prostu nowego napastnika, 5 na 5, lewa noga. I ta karta wygląda naprawdę bardzo dobrze. Zamiast Roberta Lewandowskiego myślę, że możemy sobie go umieścić w moim składzie. Także bilans FUT Champions 6-4, zagrajmy sobie pierwsze spotkanie, tylko dajcie mi chwilę, postaram się coś z tego tutaj ulepić. No niestety pani Aitana Bonmati traci jeden punkt zgrania, ale ona jest taka dobra, że ona tego zgrania po prostu nie potrzebuje. Tak wygląda ekipa, którą będziemy kończyli sobie to FUT Champions. Testujemy Stoiczkowa. Dobra, także zobaczmy skład pierwszego rywala w dzisiejszym odcinku. Peter Schmeichel na bramce, Araujo z Van Dijkiem na obronie, ależ potężna ekipa, niesamowite karty. Ten De Paul w środku pola 99. No i będą ciężary, coś mi się wydaje. Carlos Tevez w polu karnym, ale fantastycznie zablokował to Hańsko. Aitana Bonmati, wypuszczenie Kyliana Mbappe. Mbappe powinien być szybszy od tego Hernandeza, no co? Ależ to zrobił Neymar, Neymar, oj tak, tak, wspaniały dribbling Neymara i niesamowite wykończenie. Oj, to robi robotę. Christo Stoiczkow, Christo Stoiczkow, ale wspaniałe wykończenie. Ej, no nie spodziewałem się, że on tak to dobrze wykończy z takiej pozycji i zrobił na mnie wrażenie teraz. No i w końcu udało mi się również wykonać ewolucję Fofany, który po pełnych upgrade'ach, zobaczcie, jak będzie wspaniale wyglądać. Pojawiła się nowa ewolucja Futties Cutdown. Możemy tutaj wrzucić na przykład pana Świderskiego albo takiego Żurkowskiego, który będzie miał takie statystyki. Ej, no muszę wam przyznać, że taki Żurkowski, no tylko to 3 na 5, nie? To robi takie troszeczkę różnice, ale tak to statystyki fantastyczne. No nie wiem, jeszcze się zastanowię, kogo tutaj sobie wrzucę. W ramach przerywnika otworzymy sobie paczkę 5 piłkarzy o cenie 85+, plus może w końcu jakaś karta eventowa, tak jest! Ej, coś tutaj będzie. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest za karta, taka jakaś biała. To będzie Copa Ameryka chyba Sarmiento. No karta, która wygląda naprawdę bardzo fajnie, 97 pace'a ma ten zawodnik. Kosztuje 20 tysięcy, 5 na 4, będzie pod przepałkę. Ale Paczka była naprawdę bardzo fajna. Dobra, lecimy dalej. Bilans FUT Champions 7-4, nie ma co się zatrzymywać już. Fofana po ewolucji. Wszystko tutaj wspaniale wygląda. Przejdźmy do drugiego spotkania FUT Champions. No i zobaczmy skład drugiego przeciwnika. Pickford na bramce 98, Charlton z Puskasem, jeszcze Barcola na ataku. Solidna ekipa. Zobaczymy, co rywal potrafi. Neymar, wypuszczenie Stoiczkowa na wolne pole. Dawaj Stoiczkow, no. Przestań. Barcola, no daj se spokój, chłopie. Nie, no Puskas, nie, no perfidna sytuacja, no szkoda, że nikt tego Puskasa tam nie pokrył, ale już widzę, że ten rywal naprawdę bardzo dobrze gra, szczególnie w obronie. Mam naprawdę ogromne ciężary, żeby w ogóle wyprowadzić piłkę, bo cały czas przy mnie są jacyś zawodnicy jego. Toni Kroos, dobrze Van der Sar, nie spodziewałem się tego, że on to obroni. Cafu do Stoiczkowa, zobaczmy, oj, Stoiczkow wyprzedził tutaj obrońcę rywala po krótkim słupku. Myślałem, że się przesunie, okej? Ale podanie od Neymara, no ej, no czerwona kartka powinna być za taki wjazd. Ale poklepali sobie chłopaki. Neymar, to musi być bramka. Przysięgam, że myślałem, że to leci w światło bramki. Toni Kroos, ależ Van der Sar to obronił, co jest? Dobrze. Stoiczkow, fineska i Pickford to obronił. Neymar, Neymar. <laughs> Ale ten Rainbow jego jest wspaniały, no. Ale podanie od Messiego do Stoiczkowa. Stoiczkow, czemu nie z pierwszej, przyjacielu? Okej. Ładnie, ładnie, ale wszedł Stoiczkowej. Podoba mi się ta karta, fajny jest. Pierwszy raz w ogóle gram Stoiczkowem w tej Fifie. No i muszę przyznać, że jest całkiem spoko. Neymar, wyśmienite wypuszczenie Stoiczkowa. Zobaczymy Stoiczkow, może fineska, co prawda nie ma playstylu z plusem. Do finezek ma ten taki szary, no i widać, że nie było to z plusem, nie? Głupi błąd w obronie, zobaczmy, czy Hansko... Dobrze, ale on się teraz zesrał. Okej, Stoiczkow tak z drugiej piłki, oj tak, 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 to musiała być bramka. No na pewno nie spodziewał się rywal takiego uderzenia Stoiczkowem, no i to się opłaciło. Oj nie, niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze, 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 dobrze Maldini, ojej, oj. Mam wrażenie, że ten gościu gra naprawdę bardzo dobrze, tylko że jakby w ostatecznej fazie akcji ofensywnej on po prostu robi jakieś bardzo głupie podanie i po prostu traci przez to bramkę i nie strzela goli. Znaczy traci piłkę i nie strzela goli. Bardzo dziwne to było spotkanie, bo wydawało mi się, że przeciwnik jest albo na bardzo podobnym poziomie co ja, albo nawet troszeczkę lepszym, ale ostatecznie wygrywamy 3-1, także jestem zadowolony. Bilans w Champions chyba 8-4. Tak jest, 8-4, szansa jeszcze oczywiście nawet na 16 zwycięstw. Będzie to na pewno bardzo ciężkie do wykonania, ale dla chcącego nic trudnego. A w ogóle tego Stoiczkowa możecie wykonać sobie za 22 składów w SBC, także i naprawdę mi dobrze tutaj poleciało. Jak sobie wyobrażam, że ktoś na przykład tyle składów przepali, żeby mieć go, ja przepaliłem tylko 3. Fajnie, fajnie. Również dzisiaj chyba o 15 pojawiło się SBC o Rodriego. No kurde, troszeczkę go zepsuli, tak szczerze, no ta karta nie wygląda wyśmienicie, ja go osobiście nie robię. O, pojawił się player pick 86+, zróbmy sobie go na zakończenie. Dobra, także player pick 86+ zrobiony. Zobaczmy, co z niego poleci. Może w końcu jakaś karta eventowa, byłoby naprawdę wspaniale. Mamy Courtois z tego i panią Hegerberg, także bierzemy sobie Thibaut Courtois. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. W jutrzejszym odcinku będziemy kończyć Champions. Może zrobimy sobie jeszcze player picka z ikoną 92+, także bądźcie na bieżąco. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!